Pozostałe tereny tarasu zagospodarowane są przez spółdzielnię Olimp, gdzie mieści się jedno z większych osiedli. Na osiedlu tym znajdują się boiska do piłki siatkowej, koszykowej oraz wiele atrakcji, między innymi place zabaw oraz nowoczesne rzeźby. Przedszkole publiczne w Ujściu od pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku mieści się w zmodernizowanym i rozbudowanym budynku szkoły podstawowej przy ulicy Sienkiewicza. Przedszkole posiada pięć przestronnych sal zajęć. W roku dwa tysiące siódmym przedszkolu nadano imię Króla Maciusia Pierwszego. pierwszego września roku szkolnego dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy nastąpiło uroczyste rozpoczęcie pracy w nowym budynku szkoły podstawowej. czwartego listopada dwa tysiące piątego roku szkoła przyjęła imię Jana Pawła drugiego. Nowy budynek szkoły to kilkanaście przestronnych sal lekcyjnych oraz nowo wybudowana hala sportowo-widowiskowa. Ujski Dom Kultury istnieje od dnia dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. W budynku znajduje się sala widowiskowa na trzysta miejsc, biblioteka, kawiarnia. Tutaj działają liczne koła zainteresowań. Tuż za Domem Kultury znajduje się nowo oddane boisko do piłki koszykowej.
Gimnazjum w Ujściu powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Szkoła położona jest w pięknej dolinie na obrzeżach miasta. Ozdobą terenu szkolnego są wiekowe kasztanowce. Szkoła posiada piękne boisko sportowe. Przy trasie wylotowej w kierunku Piły usytuowane jest pełnowymiarowe boisko do piłki nożnej, przy którym mieści się klub sportowy Unia Ujście. W centrum miasta, u zbocza ulicy Pilskiej, znajduje się nowy budynek Ochotniczej Straży Pożarnej. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku odsłonięto tablicę pamiątkową ku czci Franciszka Przewoźniaka, wieloletniego komendanta O S P. Na placu przy remizie odbywają się różnego rodzaju uroczystości z udziałem mieszkańców miasta. Huta Szkła w Ujściu jest zakładem produkującym opakowania szklane, butelki w kolorze zielonym i brązowym. Jest najstarszym producentem opakowań szklanych w Polsce. Swoje istnienie datuje od tysiąc osiemset dziewiątego roku. O budowie huty w Ujściu zdecydowało istnienie w okolicy dużych złóż piasku szklarskiego. Wytop szkła rozpoczęto w tysiąc osiemset dwunastym roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku uruchomiona została w Ujściu pierwsza w Polsce w pełni maszynowa produkcja butelek. Spółka produkuje rocznie ponad czterysta milionów sztuk opakowań szklanych, z czego około czterdzieści pięć procent eksportuje między innymi do Rosji, Belgii i Algierii. Na terenie miasta działa szereg firm oferujących różnorodny zakres usług.
Ujście to malownicze miasto, gdzie wieloletnia tradycja i historia styka się z nowoczesnością. To miejsce wolne od wielkomiejskiego pędu, ale i otwarte na nowe inwestycje. Mamy nadzieję, że tym krótkim reportażem filmowym przybliżyliśmy choć część historii miasta, które dziś świętuje swoją pięćset dziewięćdziesiątą piątą rocznicę nadania praw miejskich.